Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony SztormKlopsik cztery. Jest to prawdopodobnie przed lub przed przedostatni odcinek z The Forest. Dowiedziałem się kilku bardzo ważnych rzeczy. Z racji z tego, że nie chcę tutaj wszystkiego robić, co, ch- co, co chcę robić, ale nie, ch- nie zrobię tego, bo chcę to zostawić na jak będę grał z kumplami. Co są za dźwięki tutaj? Więc tak, dowiedziałem się, bo ogólnie to w następnym odcinku, po tym odcinku, mieliśmy iść do dziury. Chciałem pójść do tej dziury. Jakoś. Ale dowiedziałem się, że dojście do tej dziury zajmuje długi czas i w tej dziurze jest koniec gry, że tak powiem. Więc prawdopodobnie to jest przed, przedostatni odcinek. Nie wiem, ile mi zajmie dojście tam do tej, do tej końcowej jaskini, ale wiem, że potrzebuję dwóch rzeczy, które zamierzam w dzisiejszym odcinku zdobyć. Potrzebuję oddycharkę i potrzebuję coś potrzebuję. Coś, co jest w tej jaskini. Oni już tutaj oczywiście przychodzą. Pozwólcie, że sobie ten ostatni raz pójdziemy spać. Jak będziemy mogli. No nie ostatni, no. A! Y, dobra, powiem wam jeszcze, że tak, y, pójdziemy dzisiaj do tej jaskini, w której jest oddycharka, jak się dobrze dowiedziałem. I pójdziemy też do jaskini tej, którą chciałem do niej iść wcześniej, ale długi odcinek by wyszedł raz i okazało się, że tam coś jest ważnego, co muszę zdobyć. I później w następnym odcinku, po, ty, po, po, po następnym odcinku, następny odcinek, już pójdziemy na wyprawę do dziury. Nie wiem, ile mi to zajmie. Jeśli dużo mi to zajmie, to będą to dwa odcinki. A jeśli mało, to będzie jeden odcinek. I tak, y, poza odcinkiem pobudowałem tutaj trochę. Zbudowałem domek już do końca. Ta, nie, nie, nie patrzcie, że tu dachu nie ma, bo nie chciało mi się już tego dachu robić. Powiem wam. Yy... Y, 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 u, e, u, e, u, e, u, e, u, e, e. Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, zbudowałem tutaj ten na strzały. O, tutaj jest mój endgame'owy strój, którego założymy w następnym odcinku, którego nagram już jutro. Tutaj jest na patyki, tutaj na kamienie, tutaj mamy tego goszczka, nazwałem go Kwartał. Kwartał. Tak. Kwartał tutaj dobrze pilnuje domek przed wszystkimi. Tutaj jest skin rack. Moje wszystkie skóry, które z siebie zdzieram. Z, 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 nie, nie z siebie, tylko z wrogów. Tutaj mamy taki kominek, na którym jest kwartał po, powieszony. Znaczy postawiony, nie powieszony. On żyje ciągle. Robić, ale to zostawiam na kolejny sezon z kolegami. To będzie... Ja pierdzielę, zawsze ten dźwięk będzie mnie straszył. I kolejny sezon będzie już ostatnim sezonem i będzie to sezon, w który przejdę z kolegami. I zrobimy to z drugie zakończenie. No tak, jak już mówiłem, wiem, że tu są dwa zakończenia. Nie wiem, jak to wygląda, ale... Jak oni lubią mi przerywać. Ach, dzionek wstaje. Aż się normalnie wszystko robi lepsze. Dobra. Tutaj ostatni raz sobie... No, no nie ostatni raz. Czemu ja mówię ciągle, że ostatni raz, jak to nie jest ostatni raz? Tak, mamy już który dzień? Tu na zapisie jest dwudziesty drugi dzień, ale tak naprawdę to już mamy dwudziesty trzeci, bo właśnie się przespałem. Eee, strzał mamy czterdzieści jeden. Sobie weźmy trochę z tego. Tyle, ile będziemy mogli. I... I, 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 i. Ruszajmy w przygodę. Jaskinię, w której jest oddycharka. Rib River. Ale ta mapa ładna, wy-, ładnie wygląda, zapomniałem o tym. Jesteśmy w tym punkcie i na filmiku pokazuje, że musimy stąd iść gdzieś tam. Tak prosto. I znajdziemy jaskinię. O, jest. Już znaleźliśmy. I wchodzimy. Myślę, że będzie dużo zabawy. Wyskakuję. Są tutaj chamy, idzie tam. Więc ja zrobię tak.
Kurde, ile tu jest? To jest Jezus Maria, weź ty przestań tak robić. Ich tu jest więcej. To tyle? Chyba wszyscy. Dobra. Jakoś sobie z tym poradziliśmy. Nie to. Flaregun się jednak przydaje. Jezus Maria. Przestraszyłem się tego, że się dźwięk jakby... Dźwięk się opóźnił. Czemu się ty wyłączasz? Ej, to była dobra mechanika, że im bliżej końca jesteś, tym ci się jakby wykańcza ta, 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 ta zapalniczka. O, pieniądze. Po co mi są pieniądze w ogóle? A, tutaj nie przejdziemy. O, noga zabawki. Jeszcze jedna noga i ręka. I będziemy mieli całość. Dobra, to więc biorę latarę. Tylko jednak dużo oświeca ta latarka. Coś się tam świeci. Aha, to jest wyjście. To nieźle. Wyjście od innej strony. Chodźmy dalej. Jest tutaj rysunek Timiego. Timmy on miał chyba, tak? Chyba miał Timmy. Okej. To może ja właśnie połączę znowu to z tym. Eusebio. Dobra. No ja mam tam jeszcze jakieś. Dwa. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Ile ja mam pieniędzy? A, piwa nie mam. No tak. Coś tam jest. Okej. Dostał.
On dostaje, czy co on robi? On się tylko siedzi i gapi. Okej. Więc chyba się nie dowiemy. Ale to idzie jak spłatka. A, i tutaj mamy właśnie zejść. Nic za tym nie ma? O, pełno serc. Aha. Był zły pomysł. Ale to jednak nie był zły pomysł. Nie podoba mi się to, ale to mi się podoba, bo się fajnie świeci. Patyk. Woda. I mamy to. Rib River corrected. Ko, ko, nie corrected, tylko collected. Gościu! Czemu ty dabujesz? Dab, dab był popularny w dwa tysiące szesnastym. Nie! Nie, co ty robisz w ogóle, ty? Weź ty! Dobra, ja na niego nie patrzę w ogóle. Gdzie jest ten Rib River? Tu jest. On pokazuje jakieś inne dziwne znaki. Okay, czy to ma jakieś światło? Ma światło. Dobra. Teraz to możemy popłynąć. Kamienie. O, czaszeczki. Dzieci. O, są flary, dobrze. Dobrze. Mhm. I w kamieniu karton. Tutaj med. I cokolwiek to jest. Okej, wygląda na to, że możemy płynąć dalej. Gdzieś dopłynęliśmy. A, poczekajcie. O! Dobra, nieważne. Już jestem. Kurde, co to jest? Weź mi to dismant, dis, dis, disassembluj. Co to są? To, to są drzwi? Czy to jest... Co, co, co to jest w ogóle? To są drzwi chyba. A. Eee. Kamienie. A, i po to tu kamienie leżą. W ogóle... Okej, to jest pierwszy raz, co... W... Czemu one się jeszcze bardziej otworzyły?
To jest... O, o, co? Jak ja nie lubię tego dźwięku, tego... Czyli, że... Co to jest? To jest ta rzecz z tego rysunku. I... Oni się do tego modlili? To są milion Biblii. Czy ja mam ten rysunek nadal? Nie. Old photo. Nie. A wiem, gdzie to chyba było. To chyba było gdzieś tutaj na końcu. Otes. O, jest! To jest jakiś metaliczny obelisk jakiś. No przestań z tym, życie zaraz zrobię. Mamy jeszcze tutaj te, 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 jak to się nazywa w ogóle? Old Gun Ammo. A, jeszcze od Old Guna nie, nie zdobyliśmy, ale tego Old Guna to już zdobędę z kolegami też. I Biblia. Kolejna Biblia. Milion Biblii. Beneath the Limestone. A, to jest... To kiedy... To, te. Zebrałem kawałek z tej książki chyba. Liny, kurde, po, na bogato tutaj. O, siekiera! I Maciek. Mamy nową siekierę, kurde. Nie, nie chciałem brać w ręce tej flary. Mamy nową siekierę. Gdzie ona jest? Tu jest. Ona ma większy blok, ale mniejszy... Większy blok, mniejszy damage i większy, mniejszy speed. Ona nie jest taka dobra. A czemu ja w ogóle się podpaliłem do tego? Podpaliłem sobie tą siekierę, żeby się ogrzać. Przecież ja mogę warmsuita sobie założyć po prostu. Jestem jakiś rozwalony. O! Jest dzień jeszcze. Co to jest za wyjście? O kurde! Czy ja jestem w i... O cholera! Ale wy brzydko wyglądacie. Co za piksele są? Przestań tak robić. Przestań tak robić. My jesteśmy w idealnym miejscu. Ale że tutaj jaskinia w tym była? Cholera. Dobra, płyńmy szybko tam. Kurde, ale to ładnie wygląda nawet. O, tutaj są bagaże kolejne. Ale naszym celem jest ta jaskinia. W niej podobno znajdę coś bardzo ważnego. Tylko że tu jaskini nie ma. A nie, to tu!
Tutaj, okej. Weszliśmy. Miejmy nadzieję, że te ważne rzeczy to nie będzie jakaś horda. Pierwszy raz się przestraszyłem tych nietoperzy. Czy ja gdzieś tu mogę przypłynąć? Mogę. A, to jest tylko ten kontener. Kontener. I, i. Otchłań. O! Coś już słychać? Tam są te śmiecie. Kurde, no ciepło mnie bije. O, dostał prosto w łeb. Więc co zrobię? Sia! To był atak znienacka. I straciłem H P trochę. To już nieważne. Atak znienacka zawsze musi być znienacka, więc nawet jeśli ty dostajesz obrażenia, to i tak to musi być atak znienacka. Okej, tu się zrobiło bardzo ciemno. A mi się podoba w tej jaskini to, że tutaj jest bardzo jasno. Niż w innych jaskiniach. I podoba mi się to, że mi się znowu robi zimno. I tu jest woda chyba. Jest woda. Jest to woda czysta, nieskazitelna. Bardzo miła w dotyku. Nieobsrana. Co tam jest? Jest tam tak ciemno. A, no dzień dobry. Kurde, co ty tak podbiegasz do mnie? Zabij się. W sensie zabiję cię. Uj! Jezus Maria, nie strasz mnie. Ktoś jeszcze został? Boże, przez to, że jest, jest mi zimno, to on musi, kurde, jakieś wybryki robić tym. Wykręcać. O, czy chłop poszedł dalej spać? No dobrze, niech idzie.
Podejdę go na blisko od cichu. Naprawdę to tutaj trafiało? Na hita go zabiłem. Okej. Czy, czyli można tutaj takie rzeczy robić. O. Można... Czemu tu jest tyle serc? Co oni mają do tych serc? Co im te serca zrobili? Serca są bardzo dobre. Potrzebne do życia. Jakby ktoś nie miał serca, to by nie żył. Wiesz, człowiek bez serca też jest złym człowiekiem. Czemu ja chciałem coś innego kliknąć? A, i tu jest wyjście. Okej, to sobie tym wyjściem wyjdziemy. A gdzie to mnie wypuszcza? O, tam już są. Chyba oni. O, tutaj to są te kontenery. No właśnie, to sobie tędy wyjdziemy. Okej. Powieszone kończyny. Czemu tu jest tak zielono? O cholera, co to jest? Czy to jest Karol? To jest Karol. Ka Ka Karl. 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 To jest Karol. Mój kochany. Okej, to nie było dobre. Jaki to jest stos dzieci w ogóle. To znaczy, ty, znaczy to są, to są kaskaderzy oczywiście. Wszystko to jest, to, to wszyscy tu są kaskaderami. Czy mogę tu jakoś zejść, żeby go trafić? No nie, no i on musi pode mną teraz być ciągle. Weź się, chłopie, odwal. Chcę cię tylko zabić, a ty próbujesz przetrwać. I gdzie tu sens w tym? Ile tam dzieci jest? Je, je też trzeba spalić. Oczywiście w G T A. W grze. O kurde! O cholera! Oczywiście to są wszyscy kaskaderzy! Tu nic nie jest realne. To jest film nagrywany. Ilu tu dzieci jest? Kurde, nie trafiłem w dziecko. Dobra, załatwmy to jak mężczyźni. Awaga dobra za Polskę walczącą! Cholera, nie tak to miało wyglądać. Za Polskę walczącą!
Kurde, gania mnie! A mi piszczy w uszach. Jakbym był po ostrym jakimś przedawkowaniu substancji, o których nie można mówić. Okej. On to był wytrzymały. Dopiero. Okej. Tutaj. Dziecko zabrane. Tu też. Te, tu, tu gdzieś była, leżała. Chyba już zebrałem. To nie są dzieci, to są ludzie. Kurczę. Są kobiety. Co jest? Okej, czy możemy gdzieś tutaj jeszcze przejść? A ja nie zebrałem... O. Sahara. Tutaj leżała... Zebrałem z ciebie to? Zebrałem chyba. A to? <gasps> O! My dos... Karta dostępu. Użyj na drzwiach. Use on door. O! Czyli to ma sens. To ma sens. Wow, co ty zrobiłeś? To dziwna sytuacja była. Ty, skoro my mamy... <gasps> Możemy to teraz obejrzeć. Jak to się nazywa? Megan's Arrival. Megan. O, co? Me... Co? Ła, kurczę, walnąłem się. Czyli Megan to jest jakaś dziewczynka. On, była, te, była też rysunek jej w tym, w jachcie, tam jak widzieliśmy. Ona przyleciała jakimś helikopterem. Ale to tutaj, czy... Czy to jest jakieś... Lunch with Megan. Na sto procent tu jest jakieś laboratorium. Czy...
Czemu tam było dziecko? To była Megan, czy to było jakieś inne dziecko? Czy to ma jakiś związek z dziećmi? Znowu. Wiem, że to kanibal, a to światło było. Czy, czy, czy oni... Nie wiem, a nie wiem, co mam myśleć o tym, ale próbuję jakoś wiązać wątki. Czy, czy jest jakieś tajne laboratorium albo jakieś tajne miejsce, które jest w, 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 w górach? Bo oni lecieli do gór. I pytanie, czy te czy to są te góry tutaj? Nie, to... Hmm. Kurde, ale mnie teraz zaciekawiła ta fabuła. Bo tak to nie mieliśmy fabuły przez dłuższy czas. Czemu tu jest dziecko? A nie, to nie jest dziecko, to jest królik. Boże, się przestraszyłem, że tu Maciek jest, kurde! Poczekaj, jeszcze raz. To jest Megan. Ona jest na coś chora, bo ona leży na tym. Na wózku. Hmm. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Na razie jedyne, co o tym myślę, to... To, że... Ma to jakiś związek z tą Megan, że oni tutaj przylecieli tym helikopterem. Ty! Przecież to można połączyć. Ja tutaj zaraz Pandora Gate zaraz zrobię w The Forest. Przecież to się łączy. Tajne laboratorium. Chore dziecko. Czy oni, oni, oni polecieli tą, tą, tam Megan, ta dziewczynka. Tutaj mamy kontenery do Sahary. Sahara. To jest, to musi być nazwa tej organizacji, która na tutaj laboratorium. Czy... Hmm. Dobra, chodźmy już dalej gdzieś. Ona jest na coś chora i jeździ na wózku. Oni ją przy, przywieźli ją tutaj do laboratorium. Ale dlaczego tutaj? Czy to ma jakiś związek z czymś, czy może, nie wiem, tata albo osoba wioząca tej dziewczynki to jest jakimś bogaczem? I, i nie wiem, albo to, to miejsce jest jego? Mam zbyt dużo teraz, teraz w głowie, ale no. To już chyba na dziś. Dzisiaj, na dziś. Dzisiaj, dzisiaj, na dziś.
Myślę, że już sobie jutro to dokończymy. Poszukam, poszukam na internecie też miejsc tych kaset. Wszystkich. A może nie? Nie wiem, zobaczymy. No Jezu, ja chciałem zapisać, a oni sobie tutaj już biegają. Dobra, załatwmy to raz a raz. Tutaj mam mentik w głowie, bo myślę nad fabułą gry, a wy mi tu przeszkadzacie. No za dużo was tu jest. Dobra, szybki zapis. Więc komentujcie, subujcie i róbcie co chcecie. Siema!
Dance while I'm counting up the bands. Bad bitch with me while we speeding in the Jag. All I see is blue, but really not sad. I just signed a deal, now I'm richer than your dad. Hey, yeah, counting up, counting up, counting cash. I, I just did a dash while your girl be looking mad. All these rappers suck, yeah, all these rappers ass. I'm in love with Fendi, baby, used to rock a Gap. Hey, yeah, I was down.
You win. Perfect.